Siemandero. Ta rozkmina będzie w temacie żarcia i poniekąd odpowiedzią na często irytujące mnie pytania, które brzmią: a pan to się musi katować, pan to ma restrykcyjną dietę, jak pan daje radę? Otóż krótko opowiadając, daję radę i nie przynosi mi to żadnych trudności. Nie mam z tego powodu żadnego utrudnienia, a wręcz ułatwienie. Otóż moja taka wizja tego wszystkiego jest taka, że jeśli ja do samochodu, do mojej Sabinki wlewam paliwo jak najbardziej oktanowe, a przynajmniej 98, to dlaczego sobie mam dawać pokarm, który jest niedobrej jakości? To jest taka pierwsza uwaga. Dlatego jakość na pewno dobrą, ilość odpowiednią i częstotliwość wprowadzania. To są trzy rzeczy, na które ja zwracam uwagę i których w miarę pilnuję. A to, że ktoś myśli, że to ja muszę długo przygotowywać posiłki sobie i specjalnie, to jest w błędzie, bo mi naprawdę dobry posiłek, z dobrą kalorycznością i z odpowiednimi minerałami i witaminami, czyli w dobrym składzie, zajmuje około 15 minut. Bo ja nie potrzebuję dużo wygotowywać czegoś, gdyż nie jem mięsa. Ktoś myśli, że ja bez mleka, jak ja mogę dawać radę? A ja tego po prostu nie potrzebuję i nie potrzebuję dużo gotowania, czyli moje posiłki bardzo szybko sobie przygotowuję i bardzo lubię je przygotowywać, bo uważam, że są też smaczne. A najważniejsze, dla kogo mają być smaczne? Dla mnie! I tak, jeśli te trzy rzeczy, czyli ilość, jakość i częstotliwość, zwracamy na to uwagę, to przyczepię się teraz do tej intensywności wprowadzania. Bo jeśli ktoś ma problem, jak to sobie rozdzielić, bo komuś było wkręcone i mamy to niestety wpojone od mamy i babci, jedz synku, jedz córeczko, dużo, żebyś miała dużo energii. Jeśli my będziemy myśleć w ten sposób, to przecież ci chudzielce czy szczuplutcy ludzie nie mieliby w ogóle chyba siły, byliby zamulonymi leniwcami. A czy tak jest? Okej, to jak chodzi o tą inną sprawę, ale ta częstotliwość. Jeśli ktoś ma problem z wprowadzaniem i kiedy powinien jeść, to uważam, że zdrowo jest jeść po prostu wtedy, co się jest głodnym. <laughs> Ale wiemy, że to w tych czasach, kiedy my, homo sapiens, jesteśmy bardzo, brzydko mówiąc, tępymi gatunkami, to jemy wtedy, co widzimy, że jest jedzenie, że fajnie wygląda batonik przy ladzie czy przy kasie, że jemy wtedy, co inni jedzą, że jemy, bo wypada u kogoś to zjeść, bo się obrazi. No i jak odmówić sobie tego, co ktoś zrobił?
Takim czymś się rządzimy. Żaden chyba inny gatunek nie jest taki głupawy. Po prostu jak się naje, to już nie potrzebuje. No i biorąc pod uwagę to, że jesteśmy nieco otępiali w tej dziedzinie, to można sobie po prostu samemu ustalić coś. Jeśli nie zwrócimy już uwagi na to, co jemy i jakim ładunkiem będziemy to wprowadzać, czyli dużo czy mało, to po prostu może spróbować tak zwane intermittent fasting, tak? Ja generalnie się trochę do tego stosuję, ale nie w pełni. Jest to nic innego jak jedzenie w odpowiednich porach. Najbardziej popularne to jest 8 godzin wprowadzam coś do siebie, do jedzenia, a 16 pozwalam, żeby mi to wszystko trawiło i nie zużywam energii na to trawienie niepotrzebne. Ja oczywiście nie dałbym rady i sportowcom nie polecam aż taki długi czas niejedzenia, ale ja zafiksowany trochę na to, że musi być regularność i osoba może nie sportowiec, ale aktywna na wysokim poziomie, wymyśliłem sobie coś w stylu intermittent fasting, interpeter fasting, jak to woli to jest. I jem 12 godzin, a 12 nie. I to jest wtedy fajne wprowadzenie 4 posiłków, gdzie zwracam uwagę oczywiście, że jak jeden posiłek jest taki, to drugi jest zupełnie inny, żeby mieć różnorodność, czyli tak zwaną dietę zbilansowaną. Jeśli ktoś tego jeszcze tak dobrze nie zrozumiał, no to na przykładzie powiem, że jeśli kończę sobie kolacją o 18, to następny posiłek wprowadzę o 6 rano. Oczywiście różnie to może być spowodowane, zmiany spowodowane trybem życia czy treningami. Jeśli będzie o 20, to śniadanko sobie zjem o 8. Ok? To chyba tyle w tym. Chciałbym jakby tym wszystkim uspokoić tych, co myślą, że ja nie wiadomo jakie stosuję rygorystyczne zasady żywienia, a ja po prostu sobie robię intermittent fasting. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa!